Cześć! Osobiście uważam, że najlepszym sposobem montowania rur z uwzględnieniem otwartej szczeliny na przetop jest montowanie tych materiałów na tak zwanych buletach, czyli krótkich prętach metalowych, które po ustawieniu szczeliny na odpowiednią szerokość wkładamy do środka, a następnie zespawujemy oba materiały, używając tych materiałów pomocniczych jako łącznika. Materiały pomocnicze, które znajdują się wewnątrz szczeliny, zabezpieczają ten materiał na ewentualność odkształcenia tych materiałów w trakcie stygnięcia, co jak dla mnie jest główną zaletą montowania materiałów doczołowo w ten sposób. Jeśli chodzi o technikę spawania rury od spodu lub ogólnie o spawanie przetopu w pozycji sufitowej, półsufitowej, uważam, że najlepiej w takich sytuacjach jest prowadzić uchwyt techniką ciągnij, dzięki czemu przez dłuższy czas koncentrujemy się w głąb łączonych materiałów, co w tej sytuacji jest bardzo ważne, ponieważ dzięki tej technice przez dłuższy czas wypychamy spoiwo na odwrotną stronę łączonych materiałów, co zwiększa szanse wykonania prawidłowej warstwy. W trakcie mojej demonstracji nie trudno jest zauważyć, być może dla niektórych troszeczkę dziwny fakt. Co prawda koncentruję się w miejscu łączonych materiałów, ale zakosy, które wykonuję, są na takiej zasadzie, jakbym szedł po schodach do góry. Gdybym wykonywał te zakosy równolegle lub prostopadle do szczeliny lub krawędzi łączonych materiałów, które są pod kątem 45 stopni, biorąc pod uwagę fakt, że przynajmniej przez pewien moment spoiwo jest w stanie płynnym, jak również to, że jest jakieś przyciąganie ziemskie, które płyny w pewnym sensie poziomuje, co wpłynęłoby na ściekanie z materiału usytuowanego wyżej spoiwa w dół, co spowodowałoby nieprawidłowo wykonaną warstwą graniową i co jest kluczem przy wykonywaniu różnego typu warstw, które są usytuowane pod jakimś kątem. Jeśli chodzi o przechodzenie z pozycji podsufitowej na pozycję pionową, to proponowałbym zmieniać kąt natarcia uchwytu z ciągnięcia jego w kierunku kąta prostego względem położenia szczeliny lub położenia materiałów, co w zupełności wystarczy na spenetrowanie materiałów, przetopienie ich i dostarczenie odpowiedniej ilości spoiwa. Natomiast gdy przechodzimy na Pozycję podolną proponowałbym zwrócić szczególną uwagę na to, abyśmy nie wykonali zbyt wysokiego przetopu. Jednym słowem, w pozycji podolnej, używając tych samych parametrów co w pozycji sufitowej, należałoby się sprężać, aby ten przetop nie był za wysoki. W sytuacji, gdy już wykonamy wszystkie odcinki przetopu pomiędzy tak zwanymi buletami, należy je oczywiście wyciąć. W takiej sytuacji proponowałbym zwrócić szczególną uwagę, aby nie uszkodzić krawędzi łączonych materiałów. Jeszcze jedna czynność, którą proponowałbym wykonać przed zamykaniem przetopu. Ja osobiście zwracam szczególną na to uwagę, ponieważ uważam, że krótkie odcinki przetopu są trudniejsze do wykonania niż te, które możemy swobodnie rozpocząć, pomijając miejsca ich łączenia. W momencie, gdy nacinam te krótkie odcinki przetopu, zwracam szczególną uwagę, aby wierzchołek tego przetopu był ostry, a sygnał, który uzyskuję w trakcie szlifowania, jest taki, że w pewnym momencie na grzbiecie tego wierzchołka pojawia się fioletowa smuga, co jest jakby dowodem, że w tym miejscu ten przetop jest bardzo cienki i w momencie, gdy dojeżdżam do tego miejsca po rozpoczęciu spawania, prawdopodobieństwo przetopienia, spenetrowania tego miejsca i wykonania jednolitego przetopu jest prawie 100%. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!